Prezydent przygotował przepisy, które mają uniemożliwić tak zwanym prawnikom po geografii ubieganie się o urząd sędziego. Prawnik po geografii to taki, który skończył najpierw trzyletnie studia licencjackie, na przykład z geografii, socjologii czy zarządzania, a następnie dwuipółletnie studia magisterskie z prawa. Ostatnio na rynku pojawiło się wiele ofert takich studiów. Prezydentowi nie chodzi o to, aby je wyeliminować. Są bowiem osoby, które potrzebują uzupełnić wiedzę prawniczą po to tylko, żeby wykonywać zupełnie inny zawód. Chodzi o to, aby nie otwierało to drogi do godności sędziego. Profesja sędziego ma bowiem stanowić koronę zawodów prawniczych. Powinni do niej trafiać najlepiej wykształceni i najzdolniejsi prawnicy, także z innych korporacji, także z korporacji adwokackiej, radcowskiej czy też z prokuratury. Problem tylko w tym, czy stworzenie tak wysokich wymogów wystarczy, aby zawód ten cieszył się ogromną popularnością. Rzecz polega jeszcze na tym, aby stworzyć odpowiednie warunki wykonywania tego zawodu, między innymi docenić go, o ile chodzi o wynagrodzenia.